Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, co naprawdę działo się przed potopem? Dlaczego Bóg postanowił zniszczyć cały świat, pozostawiając tylko Noego i jego rodzinę? Odpowiedź kryje się w zakazanej księdze, która przez wieki była ukrywana przed ludzkością. Księga Henocha. Tekst tak kontrowersyjny, że został usunięty z większości Biblii. Tak niebezpieczny, że kościoły milczały o jego treści przez stulecia. Ale dziś po raz pierwszy odkryjesz prawdę, która wstrząśnie fundamentami twojej wiary. Henoch, człowiek, który chodził z Bogiem i został wzięty żywy do nieba. Ale to nie wszystko. Henoch był świadkiem największej katastrofy w historii wszechświata. Widział upadek aniołów, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu. Obserwował, jak niebiańscy wojownicy łamali najświętsze prawa kosmosu. Według Księgi Henocha dwustu aniołów zstąpiło na górę Hermon. Nie przyszli jako posłańcy Boga. Przyszli jako rebelianci. Pod przywództwem Azazela i Szemiaza złożyli przysięgę, która na zawsze zmieniła los ludzkości. Przysięgli, że zejdą na ziemię, wezmą sobie żony spośród córek ludzkich i nauczą je zakazanej wiedzy. Wyobraź sobie ten moment. Aniołowie Boga, istoty czyste i święte, patrzą na ziemię i odczuwają pożądanie. Widzą piękno kobiet i pragną doświadczyć tego, co było im zakazane. To nie była zwykła miłość. To była obsesja, która doprowadziła do korupcji całego stworzenia. Pierwsi aniołowie zstępują z nieba w blasku światła. Ludzie padają na kolana, myśląc, że to bogowie, ale te istoty nie przynoszą błogosławieństwa. Przynoszą zniszczenie. Każdy anioł wybiera sobie kobietę. Każdy łamie boskie prawo. Każdy staje się upadłym. Co się dzieje, gdy anioł połączy się z człowiekiem? Henoch opisuje narodziny potworów, nefilimów, giganci o wzroście trzech tysięcy łokci. Istoty tak potężne, że ziemia drżała pod ich krokami. Tak okrutne, że pożerały ludzi jak dzikie zwierzęta. Tak inteligentne, że posiadały wiedzę zakazaną nawet dla ludzi. Ale to dopiero początek. Upadli aniołowie nie tylko płodzili potwory. Nauczali ludzkość sekretów, które miały pozostać ukryte na zawsze. Azazel, anioł, którego imię oznacza Bóg wzmacnia, stał się nauczycielem zniszczenia. Pokazał ludziom, jak wytwarzać miecze, noże i tarcze. Uczył sztuki wojny, ale to nie wszystko. Azazel odkrył przed kobietami tajemnice kosmetyków, biżuterii i barwienia. Brzmi niewinnie?
Pomyśl jeszcze raz. Według Henocha te pozornie błahe nauki były początkiem ludzkiej pychy i próżności. Kobiety zaczęły upiększać się, by podobać się aniołom. Mężczyźni uczyli się zabijać skuteczniej niż kiedykolwiek wcześniej. Społeczeństwo, które było czyste, stało się skorumpowane przez anielską wiedzę. Szemiaza nauczył ludzi zaklęć i magii. Armaros pokazał, jak łamać uroki. Barakel odkrył tajemnicę astrologii. Kokabel nauczył znaków. Temel nauczył astrologii, a Sradel nauczył ruchu księżyca. Każdy anioł przynosił fragment zakazanej wiedzy. Wyobraź sobie świat, w którym ludzie nagle otrzymują dostęp do technologii, która jest tysiące lat przed ich czasem. To nie jest błogosławieństwo, to przekleństwo. Ludzkość nie jest gotowa na taką moc. Używa jej źle, niszczy siebie i planetę. Nefilimi rosną w siłę. Niektórzy osiągają wysokość gór. Ich apetyt jest nienasycony. Najpierw pożerają wszystkie rośliny, potem zwierzęta. W końcu zwracają się przeciwko ludziom. Ziemia krwawi pod ich stopami. Krzyk niewinnych sięga nieba. Ale historia staje się jeszcze mroczniejsza. Księga Henocha opisuje, jak Nefilimi zaczynają pożerać siebie nawzajem. Giganci walczą z gigantami, krew płynie rzekami, ziemia staje się miejscem wiecznej wojny. Bóg widzi tę korupcję, słyszy płacz ludzkości, obserwuje, jak jego stworzenie jest niszczone przez buntujaców. Czas na działanie. Wysyła czterech archaniołów: Michała, Gabriela, Rafaela i Uriela. Ich misja jest jasna – ocalić ludzkość i ukarać buntowników. Michał otrzymuje zadanie związania Szemiaza i wszystkich jego współsprawców. Gabriel ma zniszczyć Nefilimów. Rafał ma ukarać Azazela. Uriel ma ostrzec Noego o nadchodzącym potopie. Plan ratowania świata został uruchomiony. Kara dla Azazela jest szczególnie okrutna. Zgodnie z wizją Henocha, archanioł Rafał wiąże go ręce i nogi, rzuca do jamy w pustyni Dudael i przykrywa ostrymi kamieniami. Azazel ma pozostać związany aż do dnia sądu, kiedy zostanie wrzucony w ogień. Ale dlaczego taka kara? Azazel nie tylko nauczył ludzi sztuki wojny. Według Henocha na niego zostanie złożona wina za wszystkie grzechy świata. Jest kozłem ofiarnym za zbuntowanie się przeciwko porządkowi Bożemu. Szemiaza i pozostali przywódcy buntu otrzymują równie straszną karę. Zostają związani i wrzuceni do dolin ziemi, gdzie czekają na sąd końcowy. Ale ich męki już się zaczynają. Muszą patrzeć, jak ich potomkowie, Nefilimi, zabijają się nawzajem. Henoch opisuje scenę, która łamie serce. Upadli aniołowie błagają go o wstawiennictwo u Boga. Płaczą jak dzieci, proszą o przebaczenie, ale jest za późno.
Niektóre decyzje mają wieczne konsekwencje. Idź i powiedz Szemiazowi i wszystkim jego towarzyszom, którzy łączyli się z kobietami i skalali siebie ich nieczystością, że ich synowie zginą i że będą patrzeć na zniszczenie swoich ulubionych. Będą błagać o nich na wieki, ale nie znajdą dla nich miłosierdzia ani pokoju. Te słowa Boga, przekazane przez Henocha, brzmią jak wyrok śmierci. Nie ma drogi powrotu. Upadli aniołowie skazani są na wieczne potępienie, ale Nefilimi nie giną cicho. Według Henocha, gdy ich fizyczne ciała zostają zniszczone, ich duchy stają się demonami. To oni będą prześladować ludzkość aż do końca czasów. Każda pokusa, każde zło, każda choroba, wszystko to jest dziełem duchów Nefilimów. Henoch widzi wizję przyszłości. Widzi, jak demony będą atakować ludzi, jak będą wprowadzać w błąd, kłamać, zabijać. Widzi wieczną walkę między dobrem a złem, która rozpoczęła się w czasach przed potopem. Potop nie jest tylko naturalną katastrofą. To boska operacja oczyszczania. Bóg dosłownie zmywa ziemię z korupcji wprowadzonej przez upadłych aniołów. Woda niszczy nefilimów, ale nie może zniszczyć ich duchów. Henoch zostaje zabrany w podróż przez niebiosa. Widzi miejsca, które żaden śmiertelnik nie powinien oglądać. Siedem niebios otwiera się przed jego oczami. Każde z nich skrywa tajemnice, które wstrząsają jego duszą. W pierwszym niebie widzi aniołów kontrolujących pogodę. W drugim upadłych aniołów czekających na sąd. W trzecim ogród Eden i drzewo życia. W czwartym słońce i księżyc w swoich orbitach. W piątym aniołów gigantów. W szóstym siedmiu archaniołów. W siódmym sam tron Boga. Ale to, co widzi w drugim niebie, traumatyzuje go na zawsze. Upadli aniołowie wiszą w ciemnościach związani łańcuchami ognia. Ich krzyki rozdzierają ciszę kosmosu. Błagają o litość, ale nie ma dla nich nadziei. Henoch pyta archaniołów, dlaczego nie wykonują wyroku na tych buntownikach. Odpowiedź jest przerażająca. Czekają na sąd swojego Pana, Pana wieków. Bóg pokazuje Henochowi przyszłość. Widzi on nadejście Mesjasza, widzi sąd ostateczny, widzi, jak sprawiedliwi zostaną ocaleni, a niegodziwi potępieni. Ale widzi też, że walka między dobrem a złem będzie trwać aż do końca czasów. Księga Henocha nie jest tylko historią o przeszłości, to proroctwo o przyszłości. Opisuje walkę, która toczy się w niewidzialnych wymiarach aż do dzisiaj.
Demony, które powstały z duchów nefilimów, wciąż prześladują ludzkość. Czy to możliwe, że niektóre z dzisiejszych problemów mają swoje korzenie w buncie aniołów sprzed tysięcy lat? Czy wojna, przemoc, obsesja na punkcie wyglądu, fascynacja okultizmem, wszystko to może być śladem tamtych wydarzeń? Henoch widzi również coś niezwykłego. Nową ziemię. Miejsce, gdzie sprawiedliwi będą żyć wiecznie. Gdzie nie będzie już bólu, śmierci ani łez. Gdzie kończy się wojna rozpoczęta przez upadłych aniołów. I zobaczę nowe niebo i nową ziemię, gdzie będzie mieszkać sprawiedliwość. I będzie to miejsce błogosławieństwa i radości dla sprawiedliwych. Dlaczego Księga Henocha została usunięta z Biblii? Dlaczego przez wieki była ukrywana przed wiernymi? Odpowiedź może być bardziej niepokojąca niż myślisz. Księga Henocha zawiera wiedzę, która może zachwiać podstawami tradycyjnej teologii. Opisuje Boga jako wojownika, który prowadzi bezlitosną wojnę przeciwko swoim własnym stworzeniom. Przedstawia świat jako pole bitwy między siłami dobra i zła, gdzie ludzkość jest tylko pionkiem w większej grze. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy ta historia jest prawdziwa? Czy dwieście aniołów rzeczywiście zbuntowało się przeciwko Bogu? Czy Nefilimi naprawdę chodzili po ziemi? Czy ich duchy wciąż nas prześladują? Jezus cytował Księgę Henocha. Apostoł Juda odwołał się do niej w swoim liście. Wczesny Kościół uznawał ją za święte pismo. Dopiero w późniejszych wiekach została odrzucona jako apokryf. Dzisiaj, gdy archeolodzy odkrywają szczątki gigantów w różnych częściach świata, gdy naukowcy znajdują ślady zaawansowanych cywilizacji sprzed potopu, gdy widzimy rosnące zainteresowanie okultyzmem i tym, co nadnaturalne, może warto ponownie przyjrzeć się tej zakazanej księdze? Henoch kończy swoją wizję ostrzeżeniem. Biada tym, którzy budują niesprawiedliwość i ucisk i kładą podłość jako fundament, bo zostaną nagle obaleni i nie znajdą pokoju. Te słowa brzmią jak proroctwo dla naszych czasów. Żyjemy w świecie pełnym niesprawiedliwości i ucisku. Budujemy nasze życie na podłych fundamentach. Czy czeka nas taki sam los jak pokolenie sprzed potopu? Księga Henocha nie daje łatwych odpowiedzi, ale zadaje właściwe pytania. Zmusza nas do spojrzenia w głąb siebie i naszego świata. Pokazuje, że wojna między dobrem a złem to nie tylko metafora.
To rzeczywistość, która kształtuje nasz los. Prawda została objawiona. Tajemnica upadłych aniołów nie jest już ukryta. Znasz teraz historię, którą wielu wolało przemilczeć. Pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Czy zmieni ona sposób, w jaki patrzysz na świat i swoje miejsce w nim? Pamiętaj, poznanie prawdy to dopiero pierwszy krok. Działanie zgodnie z nią to jest to, co naprawdę liczy się w wieczności.